Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani. Witamy Jagnę Marczułajtis, Platforma Obywatelska, posłanka Platformy Obywatelskiej, menedżer sportu, no i góralka. Dzień dobry Pani, witam Panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry, Jagna Marczułajtis-Walczak, jeszcze trener snowboardu, instruktor narciarstwa i takie tam dużo tego, ale dziękuję bardzo.
I jeszcze wielokrotna medalistka, no i góralka też, też będziemy o tym opowiadać.
Tak, tak, oczywiście. Witam bardzo serdecznie Państwa i pana redaktora.
Pani poseł? Pani poseł, czy można do Pani mówić Pani poseł, czy trzeba Pani posłanko? Jak tam trzeba do Pani mówić?
Ja jednak wolę tą tradycyjną formę poseł.
Pani poseł, czy wy w Platformie Obywatelskiej czekacie na Donalda Tuska jak na Mesjasza, czy myślicie, że to jest biały koń, który jest już, przepraszam bardzo, przystary i przychudy? Macie swoich fajnych, takiego Trzaskowskiego, Budkę. Co poszło nie tak? Czy wam jest potrzebny ten Tusk? Czy Tusk to jest raczej obciążenie? Jak wy w środku patrzycie na to?
Ja osobiście bardzo bym chciała, żeby Donald Tusk wrócił do polskiej polityki i e, uważam, że byłoby dobrze dla e, opozycji, gdyby wsparł nas nie tylko mentalnie tak, i, i zapewniał o tym, ale również właśnie osobiście, żeby przyjechał i stanął na czele opozycji i poprowadził nas do zwycięskich wyborów, bo tutaj stawką nie jest wygrać z PiS-em, tylko uratować Polskę przed dalszą po prostu degradacją kraju, którą, którą od kilku lat uprawia partia rządząca.
Pani poseł, ale co ma takiego Tusk, na co liczycie, a czego nie ma na przykład Borys Budka albo, albo czego nie ma Rafał Trzaskowski? No przecież to są politycy, którzy są dużo młodsi, dobrze wykształceni, rzutcy, rezolutni. Czego im brakuje? Charyzmy, kontaktów, spokoju, strategii.
Ja myślę, że ja myślę, że Donald Tusk jest polskim politykiem i mamy bardzo niewielu.
Czego?
On dzisiaj nie tylko jest wybitnym polskim, ale światowym politykiem, co udowodnił, będąc prezydentem Europy, czy teraz szefem największej partii w, w Europie. I myślę, że ma taki instynkt polityczny, ma niesamowitą charyzmę, ma niesamowite wyczucie polityczne, które i ma ten dar taki w sobie, który ciągnie ludzi za sobą. I myślę, że to są takie cechy, które pozwalają o tym myśleć, że jeżeli by faktycznie wrócił, to mógłby zmienić obraz tej sceny politycznej w Polsce. Ja w wielu rozmowach na ulicy z, z obywatelami spotykam się właśnie z takim oczekiwaniem, że chcieliby, żeby ten premier Tusk wrócił i pytają się, no przecież już mówi, że nas wspiera, że, że planuje powrót, ale, ale kiedy? Myślę, że wiele osób oczekuje tego powrotu i chciałoby, żeby jednak premier Tusk zawalczył na przykład o prezydenta kraju lub o inne stanowisko, ale, ale przede wszystkim doprowadził do tego, żeby się zmieniły, zmieniła się partia rządząca w, obecnie w naszym kraju.
Ale pani poseł, to co pani mówi, to z tego można niestety wysnuć wnioski, że, no, że Borys Budka zawiódł, albo że też Trzaskowski w jakiś sposób zawiódł, bo naturalnie nie udało im się uzyskać tego, te, tej pozycji, czy, czy, czy wspiąć się na fotel lidera, który byłby niekwestionowany i który dawałby wam no, przewagę nad Prawem i Sprawiedliwością.
Ja uważam, że Rafał Trzaskowski zrobił ogromny wynik. W, w zaledwie niecałe dwa miesiące zgromadził dziesięć, prawie dziesięć milionów głosów w wyborach prezydenckich. To pokazuje jego siłę.
No to prawda, to prawda.
Jest bardzo wyrazistym i bardzo lubianym politykiem. Borys Budka jest na pewno profesjonalistą w swoim rodzaju. Jest bardzo skupiony na, na tym, aby nasze działania były bardzo profesjonalne w punktowaniu tego, jak źle działa partia rządząca i robimy to każdego dnia i cały dzień, całymi dniami ciężko pracujemy na to, żeby walczyć z partią rządzącą, żeby pokazać Polakom, gdzie popełniają błędy i jak my byśmy to zrobili. Więc tutaj nie ma kwestii tego, że ktoś jest lepszy czy gorszy, tylko ja uważam, że po prostu Donald Tusk ma to coś. Ja jestem fanką Donalda Tuska, nie ukrywam tego i, i tęsknię.
No bo dostanie pani, dostanie pani po uszach dzisiaj od Budki. <laughs> Dostanie pani po tym wywiadzie.
Nie, bo Borys Budka i Rafał Trzaskowski wiedzą, że, że ja jestem jak... Więc, więc no jest wiele osób takich jak ja, którzy, które oczekują powrotu Donalda Tuska. Niemniej jednak bardzo szanuję i przewodniczącego Borysa Budkę, współpracujemy cały czas. To jest naprawdę bardzo dobra współpraca. My naprawdę mamy świetny kontakt i myślę, że też te kontakty z innymi posłami w, w naszej partii są bardzo otwarte. Każdy ma możliwość porozmawiać z Budką czy z Rafałem Trzaskowskim. To nie jest tak, nie wiem, być może w partii rządzącej, że tam trzeba stać w kolejce i się do, do, zapisać na rozmowę z prezesem, tylko my po prostu rozmawiamy, bo są sprawy ważne dla Polski i o tym trzeba po prostu rozmawiać każdego dnia.
Pani poseł, a Hołownia to jest taki zabieracz, podbieracz, czy to jest przyszły sojusznik? Czy dostała pani od niego propozycję, Jagna, chodź do mnie, Jagna, tutaj fotelik jest dla ciebie?
Nie, nie, nie dostałam.
Tylko szczerze, proszę pani, tylko szczerze, tylko szczerze.
To od razu ucinam spekulacje. Nie dostałam żadnej propozycji od... Obserwuję sobie spokojnie ten nowy projekt polityczny na scenie politycznej w naszym kraju. Uważam, że wjechał do wyborów prezydenckich na, w efekcie świeżości, nowości i tak zwanej czystej karty. Ta czysta karta polega na tym, że w polityce nie zrobił nic, nic nie osiągnął i nic jeszcze nie zepsuł, bo tylko ten, kto nie robi nic, nie popełnia błędu. W związku z tym łatwo jest pójść za świetnie wykształconym człowiekiem, który ma fantastyczne obycie z kamerą i jest chyba jednym z lepiej wytrenowanych polityków przed kamerą. On wie, jak grać na emocjach ludzi, ma do tego talent, niewątpliwie i po prostu wykorzystuje.
Mam talent, w końcu występował w Mam Talent.
Tak, tak. On, on miał show na Mam Talent i chce zrobić show Polska Hołownia dwa tysiące. Ja bardzo sceptycznie do tego podchodzę.
Ale rozumiem, pani poseł, że traktujecie go bardzo poważnie, że, że, że
Wszyscy traktujemy takie, nie, wszystkie takie projekty traktujemy poważnie i zawsze z, ja przynajmniej podchodzę do tego z dystansem i dużym szacunkiem.
krytycznie.
Niemniej jednak historia pokazuje, że było już kilku takich liderów, nowy projekt, na przykład Jan Palikot, który też miał duże poparcie w sondażach, a później jednak ta partia umarła się walną. No, no chociażby Robert Biedroń, no, który miał wiosna, już jest chyba zima.
Czy też Paweł Kukiz, który, który w, prawda, no, wzbudził nadzieję w Polakach, że będzie antysystemowym i wywróci do góry nogami kraj, a dziś Jarosławem Kaczyńskim. Więc ja jak gdyby nie widzę jakiegoś blasku, to mnie w ogóle nie przyciąga ta, ta formacja polityczna. Natomiast chciałabym, żeby pan Szymon Hołownia po prostu współdziałał z nami, bo tylko z, wydaje się, tak mówią socjologowie, politolodzy, że wydaje się, że tylko zjednoczona w całości opozycja może Kaczyńskiego i, i jego proczne.
Powiedziała pani Jarosława Kaczyńskiego, a ja w ciągu kilku ostatnich dni, ja i wszyscy obserwatorzy sceny politycznej widzieliśmy, że Jarosław Kaczyński no, ma pewien wizerunkowy kłopot, znaczy Prawo i Sprawiedliwość ma pewien wizerunkowy kłopot. Otóż od Prawa i Sprawiedliwości odłączyło się troje posłów: Giżycki, Janowska, Czartor- Giżyński, Janowska, Czartoryski. No i wy pewnie tam odczuwacie takie schadenfreude, prawda? No dobrze im tak, no tam się sypie, no tam się chyba jeszcze nie sypie. Jak, jak wy na to patrzycie, na to odłączenie się Giżyńskiego? No uśmieszek, widzę taki, taki, widzę taki, widzę taki lekki uśmiech zadowolenia na twarzy pani poseł.
Zjednoczona Prawica...
O, nie lekki nawet.
Tak, cieszymy się z każdego problemu, który się dzieje w Zjednoczonej Prawicy. Tych problemów na szczęście jest coraz więcej. Oni sami się zagryzą i niedługo pogryzą się sami.
Oni sami się zagryzą?
Tak, no ja będąc ostatnio na sali sejmowej podczas głosowania na, na, w obronie czy marszałka Terleckiego, czy Sasina, mam twarze tych posłów, zwłaszcza wicepremier Gowin był bardzo wymowny, który po prostu jak wszyscy ci posłowie robili owację na stojąco, to on ostentacyjnie ostatni wstawał, nie za bardzo klaskał i się nie uśmiechał, więc oni na razie jeszcze głosują razem, ale się nie cieszą.
Nie za bardzo klaskał. Ładne sformułowanie.
No tak, on to, on to jak gdyby, no, ta jego mowa ciała chyba aż, aż do przesady jest pokazywana przez niego, aby wszystkim pokazać, że on wcale tak tego nie popiera.
No wczoraj, wczoraj, widzi, wczoraj, wczoraj widzieliśmy, pani poseł, wczoraj widzieliśmy na Kongresie Porozumienia, jak przemawiał Zbigniew Girzyński u Gowina, no i siedział Krzysztof Sobolewski z Prawa i Sprawiedliwości, no i też nie klaskał, to też było bardzo wymowne, także takie gesty pokazują wiele.
Natomiast ci posłowie, którzy odchodzą,
Giżyński nie jest już pisowski i Giżyński chyba będzie traktowany jako, jako zdrajca.
Zdrajcą. Ja sądzę, że w, w PiSie jest taka bardzo e, trudna, e, trudna sytuacja, ponieważ PiS rozdaje wszystkim albo stanowiska dobrze płatne, e, albo jakieś posady, które, które są bardzo atrakcyjne.
Generalnie, generalnie doceniane są żony polityków, jak, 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 jak wyśledzili dziennikarze, to raczej żony polityków są doceniane radami.
I być może skończyło się już to, nie mają co córki,
No tak, tak, tak. Czy kobiety generalnie korzystają?
tak, żony, córki, no, no bardzo wymowne.
Dobrze chyba, nie?
<laughs> Tak, bardzo wymowne i wspaniałe było wystąpienie ostatnie naszego szefa klubu Czarka Tomczyka, który zapytał się z mównicy sejmowej, kto jeszcze w PiSie nie dostał żadnej propozycji od prezesa i natychmiast, jak w przedszkolu, był las rąk, który się pojawił, więc tam dostał to.
Dobrze chyba. Okropnie.
Pewno się zastanawia, dlaczego, czy jestem aż tak. Natomiast w samym PiSie jest bardzo wiele osób, które nie zgadzają się z tymi pomysłami Prawa i Sprawiedliwości i coraz więcej widać tych wyłamów, coraz więcej widać osób, które po prostu już, już mają tego dość i no o, to tak skończyło, że faktycznie ten rząd upadnie. Natomiast boję się tego, że dzisiaj zaczną się albo negocjacje, albo straszenie, bo tak robi PiS, że jeżeli nie da się kogoś podkupić,
A wy jesteście gotowi na przedterminowe wybory?
my jesteśmy każdego dnia gotowi do tego, że...
Czy wy jesteście gotowi na przedterminowe wybory? Pani poseł, jesteście gotowi na przedterminowe?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
O, oczywiście, że tak.
Nawet dzisiaj.
No i nawet dzisiaj, nawet jutro, my codziennie rozmawiamy z Polkami, Polakami, chodzimy po ulicach, czy to zbieramy podpisy pod likwidacją T V P, czy jakieś inne inicjatywy.
Ale byście chcieli zlikwi-, byście chcieli całe...
Tygodnia, żebyśmy nie...
Ale pani poseł, po co wy chcecie likwidować T V P? Gdybyście wygrali, to przecież to będzie wasze. To możecie sobie robić z tym, co chcecie. Macie narzędzie.
Nawet jak byliśmy przez osiem lat, to ta telewizja według mnie była bardzo obiektywna i nie była tak upartyjniona jak dzisiaj. Przede wszystkim sprzeciwiamy się przekazywaniu ogromnej dotacji dwóch miliardów złotych na telewizję partyjną, bo dzisiaj jest to telewizja partyjna.
Różnie. Różnie.
Za te pieniądze można by było e, czy poprawić stan edukację, czy też e, służbę zdrowia. To są pieniądze, które są po prostu wyrzucone w błoto i my się z tym nie zgadzamy. Te pieniądze idą na wynagrodzenia Kurskiego, na sylwestry marzeń w Zakopanem i inne tego typu historie, które po prostu powinny być finansowane czy to z reklamodawców, czy z, no przede wszystkim z reklamodawców. I, i to pokazuje, że ta telewizja jest po prostu no, tylko po, propagandową, partyjną tubą i dlatego chcemy ją zlikwidować.
Pani poseł, rozmawiam z panią i słyszę w tle przepiękne głosy ptaków. Gdzie pani jest?
Ja jestem w Krakowie w swoim mieszkaniu i faktycznie tak, w Krakowie i faktycznie mamy tutaj fajne ptaszki, chociaż jest jeden taki kos, który czasami tak ujada, że, że trudno wytrzymać, ale, ale jednak
W Krakowie. No nie no, z kosami to straszne. Z kosami nie, z kosami straszne. Pani poseł, jak górale, pani jest góralką z krwi i kości, z dziada pradziada. Jak górale przeszli pandemię, jak pani przeszła pandemię? No tym bardziej, że nie jest tajemnicą, pani mówiła o tym wielokrotnie, jest pani mamą niepełnosprawnego dziecka Andrzeja, zwanego przez panią Kokosem, niezły z niego kokos, była pani nawet z nim na nartach, głośna historia.
tak jest.
Jak, jak pani przeszła przez tą pandemię, między innymi z powodu chorego dziecka, utrudniony dostęp do lekarzy?
Z dnia na dzień zamknięte zostały placówki szkolne, szkolno-wychowawcze lub rewalidacyjne. W tym czasie, kiedy była akcja Zostań w domu, faktycznie wszyscy bardzo mieliśmy na uwadze to, żeby, żeby dbać o siebie, o, o zdrowie innych i myślę, że największą, największym problemem, który przydarzył się osobom z niepełnosprawnościami i ich rodzinom, była ta nieprzewidywalność. Nikt nie wiedział, jak długo to potrwa i z czym się mierzymy. Gdyby mi ktoś rok temu w marcu powiedział, że pandemia będzie trwała rok czy półtora roku, to myślę, że inaczej bym zorganizowała życie mojego dziecka. Natomiast dzisiaj wiem jedno, że ten, ten regres, który powstał z powodu braku dostępu do rehabilitacji czy do lekarzy w szkołach, no teraz mam tutaj kosiarka, <laughs> oprócz ptaszków czasami kosiarka jeszcze jeździ, ale mam nadzieję, że mnie słychać.
<laughs> Słychać panią, słychać panią, słychać, słychać.
Tak, także bardzo osób zgłaszało mi problemy związane właśnie z tym, że ich dzieci zostały pozbawione całkowicie rehabilitacji, bo jednak wiele dzieci, które przebywa czy przed, mają w tych środkach rehabilitację, mają terapię ze specjalistami takimi jak psycholog, logopeda, neurologopeda czy terapie zajęciowe i to powoduje dzisiaj poważne braki. No nie mówiąc o fizjoterapii, która też w takich placówkach się odbywała. Oświatowe mimo wszystko pobierały subwencje, a w zamian za to oferowały zajęcia online, które ciężko tak naprawdę jest zrobić z, ze zdrowymi dziec-, dziećmi w domu, a co dopiero z dziećmi niepełnosprawnymi. No, więc no, trudno sobie wyobrazić zajęcia z fizjoterapii, kiedy to Fizjoterapeuta pokazuje, czy na lalce z własnym dzieckiem. No my nie jesteśmy rodzice, nie są fizjoterapeutami, nie jesteśmy psychologami, my uważam, powinniśmy być rodzicami, a nie terapeutami dla swoich dzieci i to był bardzo trudny czas. Na szczęście to wszystko już powoli wraca do normy i, i jest to, myślę, błędem rządu było to, że zasiłek opiekuńczy, który jest, był przyznawany dla rodziców dzieci, w przypadku dzieci z niepełnosprawnościami był tylko do osiemnastego roku życia. No przecież jeżeli dziecko ma osiemnaście i pół roku albo dwadzieścia cztery, to nadal jest dzieckiem, tylko po prostu nadal jest dzieckiem niepełnosprawnym, które no nie może zostać w domu. I myślę sobie, że tutaj rząd zrobił poważny błąd, był być dla po prostu dorosłych niepełnosprawnych również wypłacany.
Pani poseł, miejmy nadzieję, że wszystko wróci do stanu sprzed pandemii. I ostatnie pytanie do pani już jako do menedżera sportu z wykształcenia. Co pani chce powiedzieć Zbigniewowi Bońkowi? Krótki taki przekaz, gdyby była pani łaskawa.
Ja na, naprawdę kciuki za naszych piłkarzy. Nie rozumiem, o co chodzi z tymi wymianami trenerów co chwilę. Ten się nie sprawdził, tamten się nie sprawdził. No przecież ja pamiętam, jak sama trenowałam, to raczej ta przewidywalność, plan długofalowy pozwalał na coś wypracować. Ja bym chciała jako kibic, jako, jako były sportowiec, żeby ta piłka nożna w Polsce przestała być taką medialną bańką, tylko żeby tak naprawdę skupić się na treningu, na, na tym, jak poprawić sprawność fizyczną naszych piłkarzy, jak ich wszystkich zjednoczyć na boisku. Nie wiem, ja nie mam, ja nie jestem piłkarzem, nie gram w piłkę i mało oglądam w ogóle naszych piłkarzy, bo po prostu ten stres, który, który mi się udziela, po prostu unikam stresu i wolę się nie denerwować. Jak tylko słyszę czy czytam komentarze na Twitterze, no to już powoduje to moje zdenerwowanie. Chciałabym, żeby, chciałabym, żeby po prostu skupić się bardziej zamiast na doniesieniach medialnych, co zjadła na śniadanie żona Roberta Lewandowskiego, bardziej na tym, ile godzin przepracowali wspólnie na treningu, ile, ile, ile mają wspólnych treningów jeszcze do przepracowania, jakie trener ma tak naprawdę plany i możliwości, tak? Bo pamiętajmy o tym, że trener reprezentacji tak naprawdę spotyka tych zawodników bardzo, bardzo rzadko i oni się spotykają od czasu do czasu i po prostu nagle muszą stać się drużyną i wygrać wszystko. No te oczekiwania Polaków są ogromne.
Pani, pani optymizm chyba uratował trenera Sousę. Bardzo pani dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Życzę pani pięknego dnia.
Dziękuję bardzo.
Mniej, mniej kosiarki, więcej ptaków i mniej stresu.
No ta kosiarka to naprawdę tutaj wyjątek, więc jakiś pech.
Dobrze, niech kosi, niech kosi. To znaczy, że coś robią. Dziękuję pani bardzo.
Mamy kosa, mamy tutaj kosa i kosiarkę, także jest uwaga. <laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę.
Kłaniam się.
Pozdrawiam
Pięknego dnia, pani poseł.
Dziękuję, do widzenia.